No, no, widzowie. Wejdziemy teraz do Netheru. Fajnie by było, gdybyśmy nie byli zamknięci nigdzie. Więc się trzeba stąd wydostać. Dobra. O tym właśnie mówiłem. No nie. Nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie. Chociaż dłużej niż Mirinda się utrzymałem.
Tylko wiecie co? Potrzebuję... Nie, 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 nie.
Na tym mógłbym zakończyć ten odcinek, aczkolwiek, jak sami wiecie, nie byłbym sobą, gdybym zrobił aż tak krótki film. Więc postanowiłem, że wstawię wam jeszcze teraz kilka klipów, które mogą się wam spodobać, bo były z filmów, które miały być opublikowane, ale coś w nich nie pykło i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam was do oglądania.
No, ty tam zacznij, ja sobie tutaj.
No, ty tam zacznij, ja tam sobie, no. Nie no, super. Super współpraca, co nie?
2,000 years later.
No idziesz tu czy nie?
Czekaj, kurde, bele mele.
Dobra, to ja idę do ciebie. Nie awcz.
Co chcesz?
No witaj się!
Próbuję naprawić, a ty mnie.
<laughs> Dobra, siemanko widzowie, oczywiście. Dzisiaj gramy sobie w Skywarsiki na Mineplayu.
Bolec pogięło cię?
Mirinda, czemu ty się patrzysz w niebo?
Niebo jest piękne, co nie?
Ej, w ogóle zapomniałem ciebie podgłośnić, a siebie podgłośniłem w OBS-ie i takie XD trochę. Nie ma za co, Mary.
Ty.
<laughs> Spokojnie, już to zrobiłem.
Jak mogłeś?
Normalnie.
Okrutnik.
No i co tam, Rogon?
No co ma być?
Nie, reklamy.
Odcinek. Jest.
Rogon, no i co tam chcieli?
Ma Creeper.
Aha, nie dowiem się.
Proszę mi nie wysadzać na starcie terenu, kiedy ledwo wszedłem na serwer.
Pomijać. Pomijać reklamy. Tyle powiem.
Mary, a co byś powiedział na taką jedną fajną komendę?
Spierdalaj z mojej ziemi!
Rogon, ja się ciebie pytam, ale ty mi nie odpowiadasz, to ja tobie też nie będę odpowiadać.
Ale...
No i co tam, Rogon?
No co ma być?
Nie.
To się mnie pytasz, bo nawet nie usłyszałem.
A, nieważne już. Życie kobiety.
Jak duży chcesz mieć domek, Maryś?
Dokładnie tak. Tak, trzymam.
Rodzinka?
Czyli...
No wiesz, ty, ja, nasze dzieci.
To, tak, już to widzę. Tylko kto będzie tym dzieckiem, no? No powiedz mi. No co się miesz i załamuje równocześnie.
Mary, no YouTube content, no dawaj no.
Tak, ale powiedz mi, kto będzie dzieckiem, no? Powiedz, no.
Co? Co ci mam?
Kto będzie dzieckiem? Bo ty mi mówisz, że dzieci.
Zgaduj.
Ja dupia mam jeszcze zgadywać, no. Ja cię.
<laughs>
Rogon, ty mnie nie załamuj.
A czym ja cię załamuję?
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nic nie było, nic nie było, nie trzymałam żadnych zwłok.
Emily, to trzymasz jakieś zwłoki?
Nic nie zrobiłam.
Może my tutaj nie wpuścimy na serwer?
Nie zrobiłam nic, kompletnie nic.
Myślisz, Mary? No jesteś bardzo przekonująca.
Mówiłem.
<laughs> Rogon to czasem się załamuje psychicznie. A no weź, ja zrobiłam sobie specjalną dziurę.
Dobre miejsce na domek?
Ja specjalnie sobie na domek dałam. Nie, no ale nie, no tutaj. Weźmie mnie gdzieś na jakieś zadupie i cię nie wypuści, no.
I ship it.
No Mary, się nie fochaj.
No, chodź.
Trzy człowieki się nie da bić.
Nie fochaj małżonka.
Mam konto na
Ale co, ty odcinek nagrywasz?
<laughs>
No właśnie, ja też mindfucka takiego dostałam.
Od początku jakoś.
O kurwa, przepraszam!
Nie.
No co mnie bijesz? Jak ja cię walnę, z butów wyskoczysz.
<laughs> Z butu wyskoczysz. Karol, co ty tak agresywnie?
No do zombiaka mówię. Stefan, gin.
A to nie był A nie, Grzesiu to był mój chłopak. I dalej jest, tylko drugi.
Mary, czemu nie chcesz ze mną sypiać w jednym łóżku? Czemu musisz sypiać na kanapie?
Jest Rogon!
<laughs>
Jest głupi.
Nie. Żądam rozwodu. <laughs> Mary, nie szanujesz mnie, żądam rozwodu. Twój sugar daddy żąda rozwodu. <laughs> O Boże.
No, tak. Ja też płaczę, Rogon, nie martw się. Nie jesteś tym sam.
Ale... Mary.
Ciu.
Nie umiem chyba b***ać.
Dlatego oddaliłam się od ciebie.
Dlatego mnie porzuciłaś, rozumiem.
Tylko dlatego, że mnie przestraszyłeś. Tak zwanie. Wiesz o tym.
Nie, nie wiem. Mówisz?
Nie w ogóle.
Nie. O co ci chodzi? Przecież ja byłem dobrym mężem.
Łóżko. Mój Damianek. Mówi, że pasujemy do siebie. Od której strony, przepraszam.
Widzisz, nawet nasze dzieci uważają, że do siebie pasujemy.
To moje dziecko, nie twoje.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, widzowie. Ja podczas montowania go tak jakby umierałem. Mogę dla was zmontować jeszcze kolejną część i wyjaśniam od razu, nie. Ship ja, Mirinda nigdy nie ma prawa istnieć. W sensie best friends forever jesteśmy, nie... Nic więcej, nigdy, nie, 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 nie łączy nas nic. Okej? To był roleplay i tyle. Naprawdę, nie shipujcie nas w komentarzach, proszę. Jeśli chcecie więcej takich filmów, subik na dole, łapka w górę, dzwonek i komentarz. Dzisiaj nie będzie komentarz beka. Będę serduszkował. <laughs> I do zobaczenia, trzymajcie się.